Mnie tym samym w błąd. Bo najpierw kazano mi tutaj przyjść, stawić się o godzinie piętnastej do godziny osiemnastej po dzieci. Prawda? Tak?
Tak, słucham pana, niech pan wypowie się.
Tak? A teraz poświadcza coś innego, że tych dzieci nie wydaje. Bo nie przestrzega postanowienia sądu, tak? Nie doszło do wydania dzieci. Czyli narusza y, prawo. Wprost. Czyli poświadcza nieprawdę, wymuszając, wymuszając.
Mogę teraz powiedzieć, czy jeszcze nie? Pan mówi, tak.
Widzi pan, że kodeks karny mówi wprost, jeżeli ktoś kogoś oszukuje i zmusza do czegoś, a w tym przypadku ona zmusza do tego, że zmusza mnie sąd do przychodzenia i ona, że ma mi wydać dzieci, po czym nie wydaje tych dzieci. To wprost tutaj kodeks karny o tym mówi. Zmusza mnie do określonego zachowania.
Mogę teraz wypowiedzieć, czy jeszcze nie?
Zgadza się.
Pan zgłosił interwencję.
Tak.
Pierwsza interwencja, że panu ta pani, będę mówił w ten sposób, nie daje dzieci.
Nie wydaje dzieci. Tak.
Sam pan, sam pan zakomunikował przed naszym przybyciem, że w ogóle pan się na miejsce nie udał.
Zgodnie z orzeczeniem. Tak.
Zgadza się? W związku z powyższym nie miał pan, nie miał pan podstawy, nie miał pan podstawy myśleć, że panu dzieci nie wyda, bo pan nawet takiego nie podjął próby.
Tak. Tutaj się stawiłem na Dmowskiego dwanaście.
Zgadza się, panowie? Zgadza się.
A dlaczego nie podjąłem próby?
No nie wiem, może pan się obawia, to ja pana rozumiem.
I to panu zakomunikowałem, że obawiam się o to, że tak jak miało siódmego maja zdarzenie, że zostanę bity.
Tak, no dobrze, ale to są prowadzone czynności, tak? Są prowadzone czynności.
Tak. To prowadzi prokuratura dochodzenie, czy tam y, śledztwo. Śledztwo, bo takie mi przyszły, przyszedł dokument, że wszczęto śledztwo w związku z tym.
No i trzeba czekać na decyzję prokuratury, toczyć postępowanie swoją, swoją drogą.
Tak. Toczy się postępowanie, tak.
Ale żeby, podkre- żeby podkreślić,
Dlatego od tej chwili, jak pan zauważył, dzwonię do oficera dyżurnego i mówię, ja się sam boję tam iść. Nie było kolegi, kolega przyjechał później, więc dlatego nie pójdę tam sam. Gdyby zdążył wcześniej przyjechać, jak porozmawiamy, żebym wiedział, że będzie, poszedłbym sobie tylko z nim i zapukał, żeby był świadkiem, ewentualnie, żeby mi w razie czegoś pomógł, jakby ktoś mnie...
no ale pan tego nie wykonał, pan nie udał się tam.
Ale proszę pana, bo ja się boję tego.
Także
Ja się już tej kobiety boję. Ja sam tam nie pójdę. I po to wzywam was, że po pierwsze chcę wyegzekwować orzeczenie prawomocne sądu, a po drugie obawiam się o stan, stan swojego zdrowia, że dochodzi tu do rękoczynów i nie pójdę tam sam.
postanowienie.
Nie pójdę tam sam, proszę pana.
Więc tutaj, żeby, żeby to wyjaśnić panu, bo pan nie zrozumiał pewnej rzeczy, co byliśmy na górze.
Mhm.
Policjanci zapytali tę panią, żeby zapytali dzieci, czy chcą z panem iść, bo ona powiedziała, że chętnie te dzieci mogą iść z panem, ona nie neguje tego.
Mhm. Mhm. Tak powiedziała.
Tak powiedziała, tak przy
No
Tak powiedziałem.
nas. To są te pani słowa.
to przecież jest opiekunem prawnym i ma wpływ na postawę dzieci i sąd ją zobowiązał do wydania i do przygotowania dzieci do kontaktu.
Dobrze. Ale dzie dziecko, dziecko odpowiedziało mamie, nie wiem, czy to starsze, czy młodsze, że nie pójdzie, no.
Ale proszę pana, czy pan neguje postanowienie sądowe?
Proszę pana, ja nie neguję postanowienia sądu.
No to niech pan tego nie robi, bo to jest też przestępstwo.
Tylko panu mówię, jeżeli, jeżeli, ta pani, jeżeli ta pani postanowienia nie wypełnia, my jako funkcjonariusze policji sporządzamy z tego notatkę urzędową, która zostanie przesłana do sądu.
Mhm.
To jest nasza procedura.
Tak, tak, tak.
My na siłę dzieci nie możemy zabrać panu, bo zarówno pan ma prawo do dzieci, zarówno jak i pani ma prawo do dzieci.
Ja wiem i nie życzę sobie, żeby do takiego czegoś dochodziło. Tak, tak.
Zgadza się?
Zgadza się, zgadza się.
To więc nie możemy szarpać dzieci dzisiaj do pana, bo to by było...
Ja sobie nie życzę, że... Nie, w żadnym bądź razie takich rzeczy nie może być.
Psychicznie byśmy źle oddziaływali na te dzieci. Zgadza się? No byłoby to na ich szkodę.
Zgadza się, zgadza się, ale nie słyszałem od dzieci tego.
A co? Sugerujemy się czym?
Ale proszę pana, dobrem dziecka.
Dobrem dziecka. Najważniejsze.
Ja nie słyszałem od dzieci, bo to wy słyszeliście.
No bo pani nie wpuściła pana, no ale to jest jej dom, więc...
A ja chcę zapytać.
No ale to już...
Sam chcę zapytać, czy chciałyby ze mną iść.
Ta pani, no... Dobra. Pana mamy wylegitymowanego?
Bo matka ma
Imię, nazwisko?
Od pana to mamy.
oświadczenie.
Ale przecież nie podaliście panowie podstawy prawnej.
Imię, nazwisko mamy.
Nie macie
No było podane.
Podstawy prawne to macie
prawa
Po, powtórz panu
artykuł
legitymować
podstawę prawną.
piętnasty ustawy, ale podstawy faktycznej legitymowania nie podajecie, no.
ludzi, nie ma podstawy prawnej. Musielibyście ze mną czynności. Czyli nie wiem,
Ale
E, proszę pana,
musiałbym być o coś
pan bierze czynny udział w interwencji.
podstawa faktyczna jest taka, że jest to interwencja, pan bierze udział, widzę, że pan nagrywa
podejrzany albo o coś.
Przepraszam,
o
Rozmawia pan z nami, tak?
przepraszam,
My
fonie, czy,
yy,
Akurat
chcemy wiedzieć, z kim
przepraszam.
czy my chcemy
teraz nie
rozmawiamy.
wiedzieć, z kim mamy
nagrywam. No to
Błędną
przyjemność.
przedstawiłem
Dlatego
podstawę pan podaje,
się, Michał Fabisiak.
poprosimy pana dowód osobisty.
Przecież nawet
artykuł, który chce pan wylegitymować tego pana.
Ale rozmawia pan z nami, poprosimy.
Stop, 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 stop.
żona kolegi.
No.
Niech pan poda, jako tutaj najstarszy stopniem, to niech pan poda podstawę faktyczną.
A pan mnie nie będzie przepytał. Już było pytane, już było przekazane pana. Podstawa prawna i faktyczna.
Podstawę faktyczną.
Faktyczna jest taka, że pan bierze udział w interwencji.
Artykuł, artykuł.
To jest podstawa faktyczna. A prawna jest artykuł piętnasty ustawy o policji.
Jaka? Jaka?
Powiedzieli panu policjanci.
Nie, nie, proszę pana. Podstawę faktyczną.
Czy się mylę?
Artykuł podstawy
Może
Zgadzamy się całkowicie.
faktycznej. Jakie popełnił pan tutaj czyny zabronione, cokolwiek, że pan chce legitymować.
pan nie musi popełniać czynów zabronionych, pan bierze udział w interwencji.
A co?
Jest panem.
Ten pan jest tylko świadkiem
No to tym bardziej.
No to tym bardziej,
tutaj.
Sam pan powie, jest świadkiem.
to tym bardziej, jest świadkiem, to tym bardziej.
Jest świadkiem.
Proszę pana, ale to pana nie uprawnia do
W zaistniałej sytuacji.
No i wszystko.
legitymowania. Pan przekroczy swoje
Ale nie, niech pan nie będzie
Ale ja
uprawnienia.
teraz tutaj... Yy...
świadkiem mogę być później, nie?
Chodź, jedziemy na komendę. Jedziemy na komendę.
Tak,
No dobrze, to jedziemy na
Chce pan
ale nie, niech pan, proszę
komendę.
legitymować?
się, proszę się wylegitymować. Tak, oczywiście.
To ja panu oświadczam, że nazywa się Michał Fabisiak.
Dobrze.
To wszystko.
Pan zna tego pana, tak?
Tak,
Jest taka,
Nawet
osobiście znam.
jest taka możliwość, proszę zapisać.
pani zna przecież, jak w Gliwicach, dokładnie.
Oświadczam panu, że to jest pan Michał Fabisiak.
Pana znamy, pan może potwierdzić dane i jest osoba wylegitymowana.
Tak.
W taki
Dokładnie tak.
Zgadza się.
sam sposób można legitymować osobę. Dziękuję panu, bo pan, przypuszczam, że pan nie ma dokumentów przy sobie.
Ja również. Teraz jakie przysługują mi prawa i uprawnienia w związku z tą interwencją?
Tak, ma. No to już proszę powiedzieć.
Bo tutaj poświadczono nieprawdę, zmuszono mnie do...
Pan jest ze stowarzyszenia Dzielny
Tata,
Nie
Tata, tak?
tak.
musisz mówić, z jakiego
Będzie.
Ale mówię panom, nie jestem,
skąd jesteś.
Pan
Ale po co?
jestem
Michał Fabisiak, tak?
Przecież na drzwiach masz
prezesem
Pan
napisane.
stowarzyszenia, tak.
Michał Fabisiak, tak?
Michał Fabisiak, tak, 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 tak.
Publicznie znany, chcecie, to sobie wejdźcie na neta.
Imię ojca?
Ja pana mam przyjemność pierwszy raz widzę, więc
Pana?
No ale dlatego mówię,
pana kilka razy widziałem.
Imię pańskiego ojca?
poznajmy się. Roman.
Urodzony pan?
Warszawa.
Ale tego nie musisz już dalej podawać.
No, dokładnie.
Dzień, miesiąc, rok?
A to jest panu potrzebne do czego?
Do notatki, którą sporządzimy.
Do jakiej?
Z interwencji.
Na podsta- a jaką chce pan notatkę? Datę urodzenia, dzień, miesiąc, rok?
A pan będzie świadkiem, tak?
Czego?
Dlaczego będę świadkiem?
No, tej interwencji, tak?
Pan to tak pan powiedział.
Pan, pan
Jak kolega
Jest
mówi, że jest świadkiem.
zgłosi, jest świadkiem, tego się wydarzy.
świadkiem tego, co dzisiaj tutaj jest.
No właśnie, dlatego
Ale to ja będę
Tego, a jak on jest zdecydował,
potrzebuję...
decydował o powołaniu świadków.
czym je zgłosi, tak.
Na
Urodzony pan?
Dokładnie.
świadka powołam państwa, że nie doszło tutaj do tego
Urodzony pan? No to panowie, no, bądźmy
Ale co pan tak, wszystkie, wszystkie
zgodnego z działaniem prawa.
poważni, no.
dane, może ten, może numer konta jeszcze panu podać.
Ja panu oświadczyłem, ten pan nazywa się Michał Fabisiak, znam go osobiście i to wszystko.
Dobrze, no i dobrze,
I no i wystarczy.
A ty możesz
wystarczy.
Dobra, w porządku.
odmówić podawania panu, nie wiem, pesla,
Dobrze.
To wystarczy, bo mamy,
czegokolwiek. No ja cię
Dobrze, nie będę się z panem
mamy z pana z
kręcę.
dochodził.
dowodu osobistego, pan potwierdza dane pana, znają się panowie, widać, że się znają, więc,
No, dokładnie. Sporządzimy z tego dokumentację.
No jasne. Ja jestem wiceprezesem, on jest prezesem stowarzyszenia i co?
więc to jest normalna czynność, którą można, no to tym bardziej.
Tym bardziej życzę panowie powodzenia. No, wiem, jaką macie sytuację, ja nie mówię, że macie łatwo i przyjemnie. Próbuję się...
Ale zrozumcie, że
Ja, ja,
My pana
tutaj sto
ja, ja,
rozumiemy, że ta sytuacja jest,
dziewięćdziesiąt jeden kodeksu karnego ta
ja próbuję się, ja się
jest trudna.
osoba tutaj robi.
próbuję waszym...
To nie jest trudne, tu jest popełnianie przestępstw.
No jest, jest, jest trudna sytuacja, jak pan sam widzi.
I jesteście tego świadkami. Ja zamierzam
Ja waszym...
Sam pan widzi.
złożyć takie zawiadomienie, że ona mnie wprowadza celowo w błąd. I również was. I również was. I teraz się zastanówcie nad tym, czy mam rację, czy nie mam racji.
My panu powiedzieli, nie tej interwencji takiej.
Dlatego, że jeżeli tutaj mnie zmusza się do przybycia, tutaj, ja się boję, ona stwarza już zagrożenie, ze sto sześćdziesiąt prokuratura prowadzi, z dwa trzy jeden na policjantów, którzy nie dopełnili obowiązków. I to każdemu jest znajome.
No to są, ale jest, cały czas jest prowadzone postępowanie, w związku z powyższym nie możemy sądzić, że coś robi źle, bo musi być wyrok, prawda?
Wie pan co, jak ja się kogoś boję, to sam tam nie pójdę, nie będę sam idiotą i stwarzał dla siebie zagrożenia, że ktoś mi wbije tym razem nóż.
Musi trafić do sądu. To przybiera pan sobie, przybiera pan sobie osobę, jak pan wspomniał, i może pan z osobą iść, tak?
Proszę pana, nie mam tutaj kogoś.
Bo, te, bo tak coś pan mówił. Aha.
Przyjechał akurat przed wami Michał.
No rozumiem, ale można przybrać, można przybrać osobę.
On też się może bać, on nie chce brać w tym udziału i go nie mogę do tego zmusić, żeby on ze mną szedł.
No nie, no absolutnie, no.
Żeby on ze mną szedł, żeby można było...
Tylko panu podpowiadam, co pan może zrobić. Może pan przybrać osobę, taką towarzyszącą, i wtedy ma pan, pan podjął kroki jakieś, tak?
Wiem, wiem. Wiem, ale takie coś zrobić, ale takie coś zrobić nie jest łatwo, bo nie każdy się na to godzi, proszę pana, bo nie, nie nakłada.
Ja sobie zdaję sprawę.